Zaczynamy nowy dzień. Na początek śniadanie, basen i za chwilę płyniemy na Prison Island, wyspę z żółwiami gigantami. Jesteśmy w porcie i płyniemy tutaj z panem polecenia. Też z tej samej firmy bierzemy samochód pojutrze i za 15 dolarów płyniemy w dwie strony tam na wysepkę żółwi. Pan na nas poczeka 2-3 godziny się to zwiedza. No i wracamy, zobaczymy, co tam ciekawego jest. Jest to taka największa atrakcja tutaj w okolicy, więc chcieliśmy zobaczyć te żółwie giganty. No jesteśmy już na naszym prywatnym jachcie. Paweł, jak wrażenia pierwsze?
Mam nadzieję, że nie będzie bujać jak na Cozumel.
<laughs> Dywany perskie i torby z rynku.
Jo.
I śmierdzi rybą, ale fajnie jest, klimat jest piękny. Wstęp do całego parku, który składa się tak jakby z trzech kompleksów. This is turtle area and what's more?
Prison.
Prison.
Prison, yeah, prison ruins.
Okej. 10 tysięcy szylingów to kosztuje, czyli 4 dolary za osobę, żeby sobie móc tutaj wejść na 2-3 godziny i sobie zobaczyć, co tu jest.
No native from here. No native from Zanzibar. They came from Seychelles.
From Seychelles.
Yeah, they were present from Seychelles government to the British residents in Zanzibar.
Aha.
They were only four from Seychelles. Two Baba, two Mama. But now, how many we have now? We have almost 109, no, 150 turtles.
Nice.
Yeah, from four, now 150. Because they do good job. Yeah, they bunga bunga, jiggy jiggy, yeah.
<laughs> Dzięki, dzięki, bunga bunga.
Yeah, with the jiggy jiggy now, 150.
Weszliśmy w strefę żółwi, są przeogromne.
You can go inside.
Yeah?
Yeah, you can go, you can touch.
Hakuna Matata. <laughs> Tu jest wszystko Hakuna Matata. Dostaliśmy na wejściówce takie listki kapusty chyba jakieś. Zje.
Czy nie zje? Nie? Full. Oje. Ale fajnie. Tu jest żółwie przedszkole, nie wiem, czy to widać na kamerze, bo jest dobrze okratowane, ale tu są małe żółwiki, które są zbyt słabe, żeby chodzić po wolnej przestrzeni i jeść kapustę. Więc siedzą tam i nie wiem, co jedzą, bo nam nikt nie powiedział. Ale jest ich tutaj bardzo dużo i prawdopodobnie do 15 roku życia sobie w tej kratce siedzą. Wróciliśmy z wyspy, szybki prysznic, idziemy się pokręcić po Stone Town. Chciałem wam trochę pokazać życia codziennego po prostu. Powtórka z Meksyku. Znajdujemy geocache. Paweł nie znajduje, ja mu pokazuję, jak to robić. Jesteśmy w lokalnym markecie, nawet nie chcecie sobie wyobrazić, jak tu pięknie pachnie.
Anaenda kulaza kesho nakuja tena.
Kila mkwangu nitakuwa ile jambazi hapa.
Okay, so this is the chamber was using to keep slave trade before they are going for the auction market. And here was using to keep women and children.
Women and children.
Yeah. And the total number, it was being 75. It was being around here. Yeah, and here.
And how many days or weeks they stay here?
7. They stay 2 days before they are going for the auction.
2 days before the market.
Yeah, yeah.
Okay.
And the slave, when they are here, they are not eating food, they are not drinking water, they have no toilet, they have no right. So they're using very small window to get air and light. You see the middle?
Yeah.
Your middle, they are still original, the window. The right side and left side is already expanded because for the air now, when the tourist Tam 75 plus dzieci.
Tak. W tamtej celi było 75 kobiet i dzieci razem, a tutaj 50. I oprócz tego, że oni byli w takich murach, w takich warunkach, to jeszcze byli przypięci łańcuchami. Oczekiwali 2 dni na to, żeby iść na market i żeby ktoś ich po prostu kupił. Idziemy teraz do kolejnego miejsca z tego kompleksu. Każdy, kto tutaj wchodzi, płaci za wejście 5 dolarów. Jeszcze oprócz tego musi mieć ze sobą przewodnika, który go oprowadzi. I płaci się tyle, ile się uważa za słuszne. Więc podobny case jak w Meksyku. Jest tutaj pomnik także poświęcony właśnie tego, co tu miało miejsce. No powiem wam, że to miejsce nie jest zbyt sympatyczne. Nawet w tych piwnicach jak się było, to przerażające wręcz. To jest oryginalny łańcuch, który był wykorzystywany właśnie tutaj na targu, gdzie sprzedawano niewolników. A pomnik został zaprojektowany przez Szwedkę w 96 czy tam 7. No więc cały ten kościół powstał w miejscu, gdzie był główny targ niewolników. A tu w tym miejscu bito ich, biczowano. A dlaczego biczowano? Biczowano po to, żeby zobaczyć, który jest silny, za którego można zapłacić więcej, a który jest słaby i się nie przyda.